Wotore 2022. Jóźwiak w strachu. Wotore 6, szykuje się draka. Ktoś zbombarduje Pawła Jóźwiaka. Kozaczył iż panował przez wiele lat. Teraz upomina się o niego kat. Na szczęście ten kat jest wyrozumiały. Życie mu ocali, tylko spuści ostre smary. Na szczęście ten kat jest wyrozumiały. Życie mu ocali, tylko spuści smary. Wiesz, jak nazywa się twój sportowy kat? L-testosteron, zna go cały świat. Wiesz, jak nazywa się twój sportowy kat? L-testosteron, zna go cały świat. Wiesz, jak nazywa się twój sportowy kat? Wiesz dobrze. Wiesz, jak nazywa się twój sportowy kat? L-testosteron, zna go cały świat. Teraz spokojnie, każdy wie, o co gra. Tylko o zwycięstwo L-testosterona. Paweł po marzenia, wszystko z siebie daj. O tej walce mówi przecież cały kraj. Chcesz to zobaczyć, informacje znajdziesz tu. Już dziś możesz kupić pay per view. Chcesz to zobaczyć, informacje znajdziesz tu. Już dziś możesz kupić pay per view. Wiesz, jak nazywa się twój sportowy kat? L-testosteron, zna go cały świat. Wiesz, jak nazywa się twój sportowy kat? L-testosteron, zna go cały świat. Wiesz, jak nazywa się twój sportowy kat? Wiesz dobrze. Wiesz, jak nazywa się twój sportowy kat? L-testosteron, zna go cały świat. Wotore 6 to twarda gra. Bez rękawic spotkasz swego przeciwnika. Bezkompromisowa, męska gra. Kto namówił na to Pawła Jóźwiaka? Sam o to prosił od wielu lat. Uważaj, o czym marzysz, bo to będzie szachmat. Sam o to prosił od wielu lat. Uważaj, o czym marzysz, bo to będzie szachmat. Wiesz, jak nazywa się twój sportowy kat? L-testosteron, zna go cały świat. Wiesz, jak nazywa się twój sportowy kat? L-testosteron, zna go cały świat. Wiesz, jak nazywa się twój sportowy kat? Wiesz dobrze. Wiesz, jak nazywa się twój sportowy kat? To już koniec, Paweł.
Wotore 6. Wielki rewanż. 21 października, Konstancin Jeziorna. Kup pay-per-view na tv.wotore.com. Bilety na kupbilecik.pl.